Pod moim ostatnim filmem dotyczącym szczepień obowiązkowych pojawiła się masa komentarzy, że artykuł 16 ustawy o prawach pacjenta właściwie rozwiązuje cały problem. Komentujący twierdzili, że powołanie się na ten przepis uniemożliwia ukaranie ich za uchylanie się od obowiązkowych szczepień dziecka. Nie wiem, skąd wziął się ten pomysł, natomiast sądy administracyjne już wielokrotnie wyjaśniały, że jest to błędna argumentacja. Dlaczego? No chociażby dlatego, że ustawa o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi stanowi regulację o charakterze wyjątku od reguły w zakresie możliwości odmowy poddania się szczepieniu ochronnemu. W kolejnym wyroku sąd stwierdził, że ustawowy obowiązek szczepień ochronnych oznacza niedopuszczalność korzystania z tzw. klauzuli sumienia, czyli uprawnienia pacjenta do odmowy poddania się świadczeniu zdrowotnemu z powołaniem się na artykuł 16 ustawy o prawach pacjenta. W jeszcze kolejnym rozstrzygnięciu sąd wprost zaznaczył, że o realizacji szczepień obowiązkowych i kwalifikacji do ich podania u dziecka decyduje każdorazowo lekarz po uprzednim wykonaniu szczegółowego badania obecnego stanu zdrowia dziecka oraz zebraniu potrzebnych informacji podczas wywiadu z rodzicem, a nie rodzic, który ze względu na swoje przekonania sprzeciwia się wykonaniu szczepień ochronnych. Wyroków tego rodzaju jest znacznie więcej, a z ich treści wprost wynika, że bezrefleksyjne powoływanie się na artykuł 16 ustawy o prawach pacjenta nie działa tak, jak niektórzy by oczekiwali. Zaobserwuj po więcej takich treści.